Dzień dobry po raz kolejny Państwu. Na samym początku tego filmu chciałem bardzo, ale to naprawdę bardzo podziękować za te niezwykłe wsparcie, którego Państwo mi udzieliliście po tym ostatnim filmie, który opublikowałem. Sam film przez 2 dni miał kilkanaście tysięcy odsłon, na YouTubie również. Bardzo dużo komentarzy i udostępnień. To jest naprawdę ważne i udowadnia, że nie tylko mi <laughs> zależy na Dolinie Miłości, ale że nas jest naprawdę bardzo duża grupa. Z komentarzy, które umieściliście Państwo pod filmem, wynika niezaskakująca zupełnie rzecz. Okazało się, że to miejsce jest dla Państwa niezwykle ważne, że Dolina Miłości to park, to atrakcja, ale też i miejsce, z którym się bardzo identyfikujecie. Pojawiło się bardzo dużo fajnych, merytorycznych komentarzy, ale też i dużo zdjęć, które pokazywały to miejsce w czasach świetności i pokazywały, dlaczego ono jest tak ważne, bo to były zdjęcia z ważnych chwil w waszym życiu, z komunii, ślubów, zaręczyn, albo też i po prostu odwiedzin ze znajomymi. Dolina Miłości okazała się miejscem, które nas wszystkich tutaj bardzo identyfikuje. Daje nam takie poczucie tożsamości. Wiele osób to właśnie tutaj przyprowadzało swoich znajomych, przyjaciół, rodzinę, która przyjeżdżała z Polski i mówiła: zobaczcie, mamy się czym pochwalić. I rzeczywiście przez wiele lat było się czym pochwalić. Możemy sobie, drodzy Państwo, pogratulować, bo coś się jednak ruszyło. Po pierwsze, przyjechały tutaj, zgłosiły się oczywiście media w tym tak krótkim czasie, więc czeka nas teraz czas publikacji, które się ukażą na pewno w prasie czy w radiu regionalnym. Dwa, zainteresowały się instytucje. Trzy, nie odezwał się niestety nikt z Federacji Zielonych Gaja, mimo że liczyłem bardzo na to, że jednak podejmą dialog, ale ten dialog jednak został nawiązany <laughs> mimo wszystko, bo zniknęła ta tabliczka szpetna z historycznego kamienia. Nie wiem, czy to jest efekt naszych działań, ale powstały schody w parku, usunięto kilka drzew. Niestety wichura, która przyszła z soboty na niedzielę, udowadnia tą moją tezę, z którą się też i Państwo zgadzacie, że w parku jest niebezpiecznie. Na ścieżkach zalegają nowe drzewa, wiszą kolejne gałęzie i tutaj Jest dalej Państwa nie zapraszam absolutnie do parku, bo tutaj można po prostu czymś oberwać. Powrócę jeszcze raz do komentarzy, które Państwo umieściliście pod moim filmem. One świadczą o tym, o czym mówiłem, trochę już wspomniałem w poprzednim filmie, ale dzisiaj chciałbym to powiedzieć o wiele mocniej. O tym, że to, co się dzieje obecnie w parku, co się dzieje teraz w Dolinie Miłości, to jest po prostu brak szacunku. Brak szacunku do tego, co nas tutaj identyfikuje. Z perspektywy Szczecina jakiś park gdzieś tam na pograniczu, to może być jeden jakiś kolejny parczek, jakich wiele. Natomiast dla nas jest to rzecz niezwykle ważna. W Szczecinie można pójść sobie na Wały Chrobrego, na Jasne Błonia, do licznych restauracji, kawiarni, spędzić czas jak się chce, pojechać nad zalew czy nad Jezioro Dąbskie, a my tutaj mamy naprawdę niewiele i teraz zabrano nam też i Dolinę Miłości. To jest chyba coś, o czym nie pomyślała Gaja, gdy wdrażała nowy program urządzenia parku, zabierając nam te kilometry ścieżek spacerowych, zabierając nam to miejsce, w którym mogliśmy z dumą i z radością spędzać czas. Państwo mnie zachęcacie w komentarzach do walki o to miejsce. Ja wiem, że jest nas wielu, którzy by chcieli powrotu Doliny Miłości w takim obrazie, jaki zapamiętaliśmy. Ja nie wiem, czy to jest dzisiaj możliwe, patrząc na tą skalę zniszczeń, która się tutaj dokonała. Ja obiecuję, że będę robił, co będę mógł. Niestety Federacja Zielonych Gaja niedawno usunęła mnie z roli administratora profilu na Facebooku Park Dolina Miłości. Ale nie ma tego złego. Zapraszam Państwa na nowo powołany profil do życia Zachodnie Zakole Odry. Tam będę i publikował, już dzisiaj teraz opublikowałem ten film, ale będę też publikował wszystkie relacje z tego, co tutaj się dzieje, ale też i w całym naszym regionie, bo tych filmów będzie się pojawiało coraz więcej i więcej, więc zapraszam zarówno na profil, jak i do subskrybowania kanału na YouTubie. I tak na zakończenie, będąc teraz w parku, chcąc zobaczyć, co się zdarzyło w sobotę, w niedzielę, spotkałem tutaj grupę turystów.
I nadal apeluję do Federacji Zielonych Gaja, patrząc na tą ilość powalonych drzew, są miejsca, w których, o, tak jak przy moście nad jeziorem, nad źródłem Klotyldy, ja nagrywając poprzedni filmik stałem w tym miejscu, w którym teraz leży drzewo. Ostrzegam Państwa, że jest tu niebezpiecznie i prosiłbym, żeby takie tabliczki ostrzegające przed niebezpieczeństwem znalazły się przed wejściem do parku. Nie wystarczy tylko jakaś ukryta informacja gdzieś tam głęboko na profilu. Nie każdy patrzy na profil facebookowy, na wiadomości z listopada czy z września ubiegłego roku, że tu jest niebezpiecznie, a niebezpiecznie tutaj jest. Tabliczka kosztuje parę groszy, to jest niewielki wydatek, a życie ludzkie czy zdrowie nie ma ceny.